W tym materiale mam na celu ukazać różnicę pomiędzy Google Ads oraz Facebook Ads. Osoby początkujące w internecie, często tworzące swoje sklepy internetowe lub strony reprezentujące swoje firmy, nie wiedzą, jak rozpocząć marketing, dlatego też postaram się w jak najprostszy sposób pokazać różnicę między tymi platformami marketingowymi właśnie w tym materiale. Zachęcam do zostania do końca, lecimy. Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie. Jesteśmy już, moi drodzy, w prezentacji Google Ads kontra Facebook Ads i omówimy sobie teraz różnicę między tymi platformami i na sam koniec też porównamy sobie tutaj interfejsy, więc przechodzimy od razu tutaj do rzeczy. Różnice między Google Adsem i Facebook Adsem. Mamy tutaj taką tabelkę przejrzyście zrobioną. I tak, jeżeli chodzi o Google'a, oczywiście reklamy utworzone na platformie Google Ads wyświetlają się głównie w wyszukiwarce Google'a, w sieciach reklamowych tej właśnie tutaj platformy i na YouTubie. Tutaj głównie Google oraz YouTube, że tak powiem, działa. A jeżeli chodzi o Facebooka, jeżeli konfigurujemy reklamy w Facebooku, jest to wszystko kierowane na social media, takie jak Instagram, Facebook, Messenger i podobne tutaj sieci Audience Network. Także tak to tutaj prosperuje. Jeżeli chodzi o te reklamowanie w social mediach, tutaj warto reklamować takie produkty, które są jakieś z efektem wow, coś nowego, coś takiego, co chętnie osoba pod wpływem emocji jest w stanie kupić na Facebooku, Instagramie i innych takich platformach. Z kolei jeżeli chodzi o wyszukiwarkę Google'a, w Google często wpisujemy tutaj jakiś konkretny produkt, który chcemy zakupić do domu, na przykład jakaś, nie wiem, chcemy skosić trawnik, chcemy kupić kosiarkę, wpisujemy kosiarkę i wyskoczy nam właśnie w sieci reklamowej Google'a, chociażby w postaci reklamy, reklamy produktowej, taka właśnie kosiarka, czy też jakiś produkt, który stricte jest nam tutaj potrzebny. Jeżeli chodzi o YouTube'a, możemy wyświetlać reklamy w, w formie kafelków oraz w formie wideo, jeżeli chcemy też coś sprzedać naszym klientom. Oczywiście sprzedaż produktów fizycznych nie jest żadnym tutaj ograniczeniem, możemy równie dobrze reklamować swoje kursy, swoje szkolenia w tych platformach. Przykładowo, jak ktoś w Google wpisze, w moim przypadku kurs Allegro i chciałby się nauczyć sprzedawać na Allegro, to może mu wyskoczyć moja reklama, a na Facebooku z kolei bardziej inteligentnie Facebook dobierze kogoś, kto przegląda Reelsy i mu na przykład zaproponuje wideo, w którym tutaj tłumaczę, czym są, czym jest sprzedaż na Allegro, czy też coś tutaj podobnego. Także myślę, że uniwersalne dla niektórych branży mogą być obie te platformy marketingowe, jednak dla poszczególnych tutaj branży może być tak, że Facebook zadziała lepiej, a Google Ads zadziała lepiej. Także tutaj należy to wszystko sobie omówić i przechodzimy dalej. Typy reklam, czyli mamy tutaj tekstowe reklamy w wynikach wyszukiwania, najbardziej popularne, jak ktoś wpisuje coś w Google, reklamy wideo na YouTube'a, reklamy tutaj produktowe, które wyświetlają się nam od razu, jak ktoś wpisze jakiś produkt właśnie w Google.
Jeżeli chodzi o Facebooka, mamy tutaj reklamy obrazkowe, wideo. Najbardziej są tutaj popularne tego typu Reelsy, TikToki i właśnie tego typu krótkie materiały wideo, jeżeli chodzi o Facebooka, Instagrama, bo to najbardziej interesuje ludzi. Jednak reklamy obrazkowe też czasami w Messengerze nam się wyświetlają i to jest właśnie Facebook. Zamiar użytkownika, skierowane do użytkowników aktywnie poszukujących informacji, skupione na budowaniu marki i targetowaniu według zainteresowań, czyli to jest to, co mówiłem przed chwilą. Tutaj konkretnie ktoś jest czymś zainteresowany, a tutaj możemy sprzedać mu coś pod wpływem emocji, budować swoją markę osobistą i rozwijać social media również reklamami. Targetowanie, słowa kluczowe, lokalizacja, język. Tutaj mamy demografia, zainteresowania, zachowania, styl życia, więc jest to troszeczkę inne niż Google Ads. Na Facebooku, tak jak mówię, bardziej emocje, bardziej tutaj promowanie może jakichś lokalnych firm, chociaż Google też akurat. I przechodzimy sobie dalej. Formaty reklamowe, głównie reklamy tekstowe i produktowe, tak jak tutaj było wyżej napisane. Wizualne reklamy, angażujące formaty na Facebooku i Instagramie, sieci reklamowe, dane oparte na zachowaniach użytkowników w wyszukiwarce Google, jeśli chodzi o dostęp do danych, i dane oparte na aktywności w platformach społecznościowych. To są też takie dosyć istotne tutaj informacje. Mierzenie konwersji, mamy też dodatkowe aplikacje tutaj do mierzenia tego, czy nam się opłaca dana reklama, i mamy tutaj między innymi Google Analyticsa, którego możemy podpiąć pod swoją stronę internetową, oraz Google Ads Conversion, ale tutaj są już inne materiały na tym kanale odnośnie tych platform, bardziej szczegółowe. Facebook Pixel też jest materiał na kanale, jak tutaj podpiąć Facebook Pixela do naszej strony internetowej, więc zachęcam do zapoznania się. I są tutaj jeszcze też analityki budowane w Facebook Ads, jeżeli chodzi o mierzenie właśnie naszych konwersji i wyników sprzedażowych. Koszta rozliczamy generalnie różnie, jeżeli chodzi o Google Adsa, ale najbardziej popularny jest koszt za kliknięcie, czyli koszt za jedno wejście przykładowo na naszą stronę i koszt za wyświetlenie. Przykładowo, jakbyś chciał wyświetlać swoją reklamę na YouTubie, no to płacisz za tysiąc wyświetleń jakąś tutaj stawkę. Podobnie jest tutaj na Facebooku. Oczywiście tych form tutaj rozliczenia jest również bardzo, ale to bardzo dużo. Zazwyczaj musimy płacić kartą, jest to najbardziej powszechna metoda płatności, jeżeli chodzi o rozliczanie reklam. Remarketing, mamy zaawansowane opcje remarketingu i mamy dynamiczny remarketing również na Facebooku. Jest bardzo dużo teraz opcji opartych o A I, także warto tutaj się sugerować tym, co Facebook nam zaleca. Zasięg globalny, ogromny zasięg dzięki reklamowej wyszukiwarce. Tak samo zresztą Facebook, jak i Google działa na cały świat, więc tutaj warto. Zasięg globalny, tak, mamy tutaj interakcję z użytkownikami, ograniczona do kliknięć i konwersji, no bo wiadomo, w Google nie ma możliwości raczej skontaktowania się tutaj, jak ktoś klika w jakąś reklamę. Oczywiście w późniejszej fazie, jak jest na stronie, może się skontaktować, jednak w momencie, kiedy mamy tutaj reklamę na Facebooku, mamy Reelsa, to można tam dodać formularz kontaktowy na szybko, tak żeby ktoś jednym kliknięciem palca mógł z nami się tutaj już skontaktować. I formaty wideo, reklamy wideo głównie na YouTube'a, e, reklamy wideo takie w postaci właśnie shortsów na Instagrama, TikToka, Facebooka. O TikTok Ads nagram też osobny materiał, tutaj bardziej zaawansowany. Zresztą już jest jeden materiał, który fajnie tutaj generuje wyświetlenia o TikTok Adsach na Amerykę, do którego Cię zachęcam.
I jeżeli chodzi o dynamiczne reklamy, czyli takie najbardziej pod sprzedaż produktów fizycznych, mamy Google Shopping i dynamiczne reklamy produktowe, jeżeli chodzi o Facebooka. Interfejsy prezentują się w taki oto sposób, w Google Adsie on prezentuje się w taki przejrzysty sposób. Po lewej stronie mamy kampanie, którymi możemy zarządzać i dodawać tutaj nasze zestawy reklamowe, zarządzać naszym budżetem, konfigurować słowa kluczowe, wykluczać słowa kluczowe, tu już zależnie od tego, jaką strategię obierzemy. Jest też planer słów kluczowych, o, kluczowych, o którym nagrałem materiał, także jeżeli chciałbyś zaplanować sobie pod swoją branżę, warto zobaczyć materiał również na kanale. I jeżeli chodzi o Facebook Ads, to tak prezentuje się tutaj system. Tak podświetlane mamy aktywne nasze kampanie na Facebooku i konfigurujemy sobie właśnie w taki sposób tutaj. Myślę, że oba interfejsy są, <clears throat> interfejsy są bardzo przejrzyste i przyjemnie się z nich tutaj korzysta. Materiał taki dosyć podstawowy, dzisiaj nie będziemy omawiać tutaj bardziej zaawansowanych technik, bo tak jak mówię, jest bardzo dużo materiałów na moim kanale, które omawiają już w szczególności ten interfejs, czy to Facebooka, czy Google'a. I serdecznie Cię odsyłam, jeżeli interesują Cię te poszczególne tematy tutaj na mój kanał i w tym materiale będzie takie podstawowe, tak jak mówię, porównanie, które właśnie się odbyło. Także dziękuję Ci bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że sprawdzisz inne materiały i zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału. Pozdrawiam.